Cześć, z tej strony Szymeq i mam dzisiaj dla was coś specjalnego. Jak możecie zauważyć, obok mnie znajdują się elementy, bloki czy także dekoracje, których normalnie w Minecrafcie nie możecie znaleźć. Jednak nie są to w żadnym wypadku mody, tylko rzeczy, które sami możecie stworzyć i postawić na swoim świecie dzięki command blokom. Powiem wam, że taki coś jest bardzo łatwe do stworzenia. Jednak przed tym zachęcam was do stawienia łapki w górę, jeśli wam się to spodoba. Oraz powiem wam, że z tych dekoracji czy z tych bloków będzie całkiem fajna seria na kanale. Radzę wam także zostać, by zobaczyć, jak takie ciekawe budowle zrobić. Na początku jednak zobaczmy wszystkie rzeczy, jakie przygotowałem dla was na dzisiaj. Jak mogliście zauważyć już na początku, tutaj zaraz obok mnie znajduje się jakiś bałwan. Jednak wygląda on dosyć dziwnie, dlatego że ma normalny kapelusz, ręce wystające tutaj z środkowej kuli i przypomina w sumie takiego villagera, jakby był jakimś policjantem czy jakimś spoko ziomeczkiem, nie? No i popatrzcie, wygląda to całkiem ciekawie. Tutaj ma z węgla zrobione przyciski, te okulary także są zrobione z węgla. Wygląda to całkiem ciekawie, możecie to przyznać. No i to tyle, jeśli chodzi o tego bałwana. Jak widzicie, tutaj się znajduje taki policjant Iron Golem. Tutaj także są wykorzystane bloki z Minecraft. Także widzicie, można przedmioty korzystać, tak jak tutaj ziemniak, czy znowu węgiel na oczach. Także możecie zauważyć, że te bloki są ustawione pod kątem, tak jak tutaj macie pokazane, że one nie są ustawione prosto, tylko że są skierowane krzywo ku dołowi. Wygląda to całkiem ciekawie i te dwa przedmioty akurat, wszystkie w tym rzędzie, co będę wam przedstawiał, są zrobione przeze mnie na stronie, którą przedstawię wam zaraz. Kolejna rzecz, popatrzcie, to jest puchar, wykorzystuję tutaj płotki jako takie trzymanka i jeszcze tam patyki, żeby to wyglądało trochę ciekawiej. Także tutaj jest tabliczka, która niby pokazuje, za co ten puchar jest przyznany. Dalej, patrzcie, tutaj zrobiłem taką półkę, która ma przedstawiać, że istnieje wiele sposobów na obracanie, na zwiększanie, tak jak tutaj macie, że jest małe ciasteczko i duże ciasteczko różnych przedmiotów. Tak jak widzicie, tutaj jest duży piston, tutaj jest mały enchanting table, tutaj jest duża, duża marchewka, także miecz ułożony, patrzcie, tutaj są emeraldy ułożone na sobie. I także po skosie na przykład ustawiony ten kompas. Bardzo ciekawie to wszystko wygląda. Tutaj także macie potkę, oddech smoka. Całkiem ciekawie to wszystko wygląda. I jak widzicie, także ta półka jest stworzona z dywanów i te dywany można w różnoraki sposób obracać, ale to wszystko dowiecie się zaraz na stronie. Pytałem się innych youtuberów, jaki blok chcieliby zobaczyć w Minecrafcie, powiedzieli, że blok kupy. No i jest. <laughs> No, przejdźmy może teraz do prac, które znalazłem na tamtej stronie. I to naprawdę wygląda nieźle. Popatrzcie, to jest pianino. I to jest stworzone tylko i wyłącznie jedną komendą. Popatrzcie, wygląda to bardzo ciekawie.
Też wykorzystanie tych bloków i w ogóle. To są akurat tutaj sztywne bloki minecraftowe. To znaczy normalnie solidne, tak? Popatrzcie. Więc można korzystać i z takich solidnych, i z takich tutaj mniejszych. No i tak właśnie wygląda to pięknie. No niestety nie można jakoś w to ingerować, ale to jest takie pokazanie tylko, jak takie bloki można wykorzystać. Lecimy dalej. Patrzcie, umywalka. To wygląda ciekawie. Jak zobaczyłem, to po prostu powiedziałem, że muszę to pokazać na odcinku. Popatrzcie. Niestety nie da się zbytnio do tego podejść, bo nas odrzuca. No ale to w miarę dobrze, że nie da się przez to przejść, tak jak na przykład podejrzewam w tym pucharze, tak? Patrzcie, można przez to przejść. A tutaj przez to, że bloki w niektórych miejscach się bagują, tak jak widzicie tutaj na tych otwieraniach, to nas to po prostu odpycha. Tutaj widzicie też, że jest zastosowana dźwignia jako otwieranie po prostu, nie wiem jak się to nazywa. I ta kratka tutaj, wygląda to niesamowicie. No dobra, no i to tyle na ten kran, czy jakkolwiek to nazwać. I mamy tutaj TIE Fightera. Wygląda to ciekawie, patrzcie, jeśli ktoś się interesuje Gwiezdnymi Wojnami, a pewnie sporo osób z was interesuje się, to może przyznać, że wygląda to całkiem fajnie. Szkoda, że nie da się jakoś wejść do tego. Uuu, jestem w TIE Fighterze, ale super. Dobra. No i jeszcze popatrzcie na te ciekawe zastosowanie trapdoorów, które także są tutaj obrócone o 45 stopni. Dobra, lecimy dalej. Tutaj popatrzcie, to jest taki jakby... No wiecie, w niektórych sklepach jest coś takiego, że wrzucasz pieniążka i możesz grać o to. To jest taki chyba mechanizm, który daje nam jakieś ciasteczka. Dobra, lecimy dalej. Patrzcie, tutaj jest pokazana jakaś dziewczynka z anime. Też fajne, patrzcie, jakie zastosowanie tutaj jest dywanów, które tworzą dosyć fajną sukienkę. No, bardzo fajnie to wygląda, szczególnie te tutaj miecze z tyłu. Ale lecimy dalej. Tutaj jest coś ciekawego, patrzcie, takie małe, a wygląda to całkiem świetnie. Jest to po prostu tabliczka z taką informacją, tutaj nie przejdziesz albo zakaz wstępu. Całkiem fajnie to wygląda. No i jestem zaskoczony, że ktoś na to wpadł, bo sam na to bym nie wpadł. I patrzcie, że takie banery także ciekawie wyglądają. Można jako po prostu item zastosować baner i wtedy fajnie to wygląda. Przejdźmy teraz, patrzcie. Dużo się teraz mówi o banerach w Minecraft, że fajnie można stworzyć jakieś wzorki, ale popatrzcie na to. Taki baner jest taką niesamowitą rzeczą, że po prostu jak zobaczyłem, tak, że opadła mi szczęka, bo coś niby takiego prostego, A jednak niesamowicie fajnego. Wiadomo, można zastosować w jakichś zamkach, także w wejściu do domku, czy czymkolwiek innym. No i to w sumie tyle, jeśli chodzi o dekoracje, które przygotowałem na dzisiaj. Jeszcze pokażę wam, co będziemy w kolejnym odcinku robić. W kolejnym odcinku za to pokażę wam, jak zrobić takie ciekawe animacje na tej stronie, którą zaraz wam pokażę. I to jest chyba ten najlepszy moment, żeby przejść do drugiej części tego odcinka, czyli do tworzenia tych ciekawych bloków czy dekoracji. Ok, a więc już znajdujemy się na stronie, w której będziemy robić nasze dekoracje. Żeby dostać się na tą stronę, wystarczy wpisać w naszej przeglądarce mrgarretto.com/model. Oczywiście link będziecie mieli w opisie. I pokazuje nam się teraz taka platforma w 3D. Jakiś tutaj panel mały. No i na początku radzę wam się tutaj zalogować. Ja już jestem zalogowany, jak widzicie. I to jest po to, żebyście mieli stały dostęp do waszych prac. Tak jak widzicie, ja mam tutaj jakiś srebrny puchar, tego wam akurat nie pokazałem, ale popatrzcie, tu jest już moja wersja poprawiona, gdzie jest miejsce w środku, nawet tą tutaj pseudowodę usunę. Mogę tutaj się dostać także na przykład do mojej kupy, którą tutaj stworzyłem, do półki. I to są wszystkie jakby moje prace tutaj stworzone, więc radzę wam się zalogować, bo wtedy będziecie mieli łatwy dostęp do swoich prac. Ale przejdźmy do opisywania wszystkiego, co się tutaj dzieje. Ja w tym celu odświeżę sobie stronę, żebym mógł tworzyć od nowa. No i jak widzicie, na początku znajduje się tutaj jakiś przycisk. To jest przycisk, który nam pokazuje, jakie bloki już są położone na świecie. Na razie tego nie widać, zaraz z tego korzystamy. Tutaj mamy takie informacje, link do poradnika po angielsku. I tutaj mamy block item ID, tak jest tutaj napisane. I tutaj jest po prostu pole, w które musimy wpisać ID naszego bloku, który chcemy dodać tutaj do platformy. Czyli na przykład dodajemy sobie tutaj, powiedzmy, blok kamienia. No i popatrzcie, pojawia on nam się tutaj i możemy nim, jak na początku widzicie, przesuwać. Jak widzicie, każdy patyk jest zwrócony w jakąś inną stronę. Czerwony nam pozwala kontrolować w prawą i lewą stronę, niebieski do tyłu i do przodu, a zielony w górę i w dół. Wiadomo, ktoś jak zna podstawy 3D, to raczej to będzie wiedział. Także możemy kontrolować je w ten sposób, zwiększając tutaj liczby. Ja sobie to wyzeruję i teraz jak widzicie, jak wszystkie współrzędne są na 0, to blok znajduje się po środku naszej platformy. Co możemy robić dalej z blokiem? Jak widzicie, możemy zmienić jego ID, czyli powiedzmy, że zmienimy sobie na quartz block.
Zobaczymy. Jak widzicie, zmienił nam on się. No i w taki sposób to działa. Ja jeszcze zobaczę, patrzcie, możemy zmienić na przykład na jakiś item, czyli na przykład na stick. Później możemy zmienić sobie na przykład na dirt. I popatrzcie, że wszystko działa poprawnie. Ja jednak znowu wrócę się do stone'a. Ok, więc skoro to już mamy, przejdźmy do kolejnych przycisków. Jak widzicie, mamy tutaj duplicate, czyli to jest po prostu duplikowanie jakiejś rzeczy, czyli kopiowanie w ten sposób, że pojawia nam się drugi blok w tym samym miejscu. Czyli możemy wcisnąć przycisk i jak widzicie, nasz blok się zduplikował. Normalnie on jest pojedynczo, jak widzicie, a jednak gdy klikniemy duplicate, to w tym samym miejscu pojawi się drugi blok, którego możemy przesunąć. Dobra, ale nie musimy cały czas klikać w to miejsce, bo pokazuje nam się tutaj nawet informacja duplicate Ctrl plus D, czyli możemy zrobić, zamiast klikać w to miejsce, możemy kliknąć Ctrl D na klawiaturze. Ok, i jak widzicie, cały czas to nam się to będzie duplikowało, kiedy będziemy klikać tą kombinację na klawiaturze. Ja sobie usunę. No i teraz w sumie przejdziemy do tego przycisku, który odpowiada za usuwanie, czyli przycisk remove. Ja jednak sobie najpierw wcześniej tutaj zduplikuję to. No i możemy usuwać w ten sposób remove albo za pomocą klawisza delete, tak jak jest tutaj nam napisane. Ok, więc klikamy delete i usuwa nam się blok. No i już tutaj mamy większość rzeczy ogarniętą. Przejdźmy dalej. Mamy cztery przyciski. I te przyciski odpowiadają za wielkość naszych bloków, czy także itemów. Patrzcie, small, czyli mamy mały blok, medium, czyli średni, large, czyli wielki i solid, czyli solidny blok. Tak jak widzicie, to jest normalny blok z Minecraft. Gdy jest taka jedna tutaj kratka, to jedna kratka z Minecrafta. Czyli patrzcie, przesuwam i to automatycznie dostosowuje się do naszych kratek z Minecrafta. Przejdźmy do large. Popatrzcie, że mamy tutaj rotację. I w medium i large mamy trzy suwaki odpowiadające za rotację, natomiast w małym mamy tylko dwa takie suwaki. No i jednym kontrolujemy do przodu i do tyłu, jak się obracają, a drugie z lewa na prawo. Czyli możecie to sobie wszystko spokojnie ogarnąć, kombinować i oczywiście te własności możemy także kontrolować tutaj tymi dwoma przyciskami, no, do góry i w dół. Przejdźmy do medium. Tutaj ten odpowiada za znowu od tyłu przesuwanie z przodu do tyłu, tutaj obracanie z lewa na prawą stronę, a tutaj natomiast mamy z prawej na lewą, ale tak jakby, tak samo jak tutaj. To wszystko możecie ogarnąć, nie wiem do końca, jak wam to tutaj wytłumaczyć.
Jak coś będziecie chcieli oczywiście, to raczej wam się to powinno udać. No i to tyle w sumie z obracania. Możecie wszystkie naraz własności zmieniać, popatrzcie, tu zmienię, tu zmienię i tu zmienię i cały czas to działa. Wystarczy trochę się tutaj pobawić. Zresetujmy to sobie do zera. Oczywiście tutaj możemy dawać swoje jakieś własności, niekoniecznie musimy kontrolować suwak. Możemy na przykład wpisać tutaj 67. No i możemy oczywiście wpisywać jakieś swoje tutaj kąty, jakie ma być to obrócone. Dobra, cofnijmy sobie znowu to do zera. I tutaj mamy już dwa przyciski. Visible, czyli to jest widzialność. I ta widzialność jest tylko w programie. Ona w Minecrafcie, ten blok w Minecrafcie będzie widzialny normalnie, będzie widzialny 100%, ale to jest po to, żeby zobaczyć jakieś bloki z tyłu, czy cokolwiek. Czyli patrzcie, teraz ten blok prześwituje i widzimy, co znajduje się za nim. Czasami to jest potrzebne, więc wystarczy wtedy po prostu kliknąć tutaj Visible lub Invisible. Dobra. Mamy przycisk Manipulation. To jest w miarę trudne, ja jeszcze nawet nie ogarnąłem, o co tutaj chodzi. Może się kiedyś pojawi, jak będzie bardzo duże zainteresowanie tą stroną, jak dokładnie to działa. To zrobię wtedy właśnie taki poradnik. A dalej mamy trzy przyciski, tym zajmiemy się w kolejnym odcinku. Tym pokażę wam jeszcze zaraz, jak stworzymy coś. A tutaj mamy jeszcze option, gdzie możemy pokazać na przykład takie paski, które przedstawiają nam między innymi środek oraz no takie w miarę pomocnicze jeszcze mi to jakoś niespecjalnie pomaga, niespecjalnie przeszkadza. Możemy tutaj sobie wybrać nasz resource pack, którym możemy no, zmienić nasze tekstury tylko i wyłącznie tutaj w tym programie. One się nie zmienią, kiedy będziecie wklejać komendę, chyba że oczywiście macie w Minecrafcie inny resource pack. Tutaj nie radzę wam tego jakoś zmieniać, bo później możecie nie usunąć waszego bloku. Tutaj możemy sobie obrócić nasz cały model, czy jakoś, o, możemy tutaj kontrolować, czyli powiedzmy, że sobie tutaj trochę dodam. Jak widzicie, ten blok się trochę obrócił. To po prostu obraca nasz cały nasz tutaj jakby zapis. Powiedzmy, że sobie otworzę teraz policjanta golema. I jeśli zmienię sobie tutaj obrót całej postaci, to popatrzcie, że ona cała będzie się obracać. Czyli to jest, jakbyście chcieli po prostu inaczej swojego golema ustawić w Minecrafcie, bo on zawsze będzie się stwarzał tak, jak wy go stworzyliście. Więc wystarczy, że będziecie jakoś tego obracać. No i jeszcze w sumie jeszcze mamy przycisk Generate, ale teraz stwórzmy sobie jakąś podstawową rzecz, więc sobie odświeżę stronę jeszcze raz. No i stwórzmy sobie coś takiego podstawowego.
Dodamy sobie w takim wypadku tutaj może dywan, czyli carpet o kolorze powiedzmy różowym. <laughs> No nie, może zmieńmy to jednak na jakiś inny kolor. Dobra, dajmy sobie ten zielony tutaj, żółty dywan i zwiększmy go sobie na large. Teraz go oczywiście możemy duplikować i zrobimy, w sumie nie wiem, co zrobimy sobie, ale pobawimy się, może coś nam ciekawego tutaj wyjdzie. Myślę, że zrobię jakąś taką żółtą skrzynię. Może nam coś takiego wyjdzie. Nie jestem pewien, co dokładnie chcę tutaj <laughs> zrobić. No ale możemy sobie obracać oczywiście tak, żeby ten dywan stał pionowo. No i popatrzcie, teraz go znowu sobie duplikujemy, przesuwamy go sobie na bok. No i mamy coś takiego zrobionego. Teraz możemy zrobić sobie ścianę, obracając nie tym, tylko tym. Dobra, obróćmy go sobie o 90 stopni. Przesuńmy sobie w to miejsce. Ok, no i mamy tutaj już ścianę z tej strony. Tutaj też. I powiedzmy, że to jest coś w stylu kuwety, tylko tutaj zrobimy coś takiego jeszcze. O tak, zmniejszymy sobie może na medium. Niech będzie medium. I już nam się coś tutaj tworzy. Też jeszcze za bardzo nie wiem, co to jest. I może dodajmy sobie jeszcze jakieś bloki piasku w środku, żeby wyglądało to jak kuweta. Tutaj widzicie, trochę mi za daleko to poszło, więc muszę teraz wszystko poprzesuwać. No i powoli tutaj wypełniamy sobie wszystko tym piaskiem, żeby wyglądało to jak kuweta. Jak widzicie, tutaj akurat mi się coś zbagowało, bo nie mogę zbytnio tym obracać, ale teraz warto zapisać po prostu nasz projekt <laughs> kuweta. Zapisujemy projekt, on nam się pokaże tutaj teraz w tym miejscu. Odświeżamy sobie stronę, bo czasami mogło to się tutaj zbagować. Otwieramy sobie nasz projekt i może powinno nam teraz wszystko już poprawnie działać. Wiadomo, czasami błędy mogą się znaleźć.
Możemy teraz dodać sobie jakąś tabliczkę. Powiedzmy, że taką. Przesuwamy ją sobie do przodu. Możemy sobie tutaj jeszcze na przykład dać kość, która będzie nam wyglądała, dodawała trochę jeszcze tutaj takiego smaczku. Do tego wszystkiego obróćmy ją sobie może jakoś ciekawie. Ok. Oczywiście możemy tutaj dodawać jeszcze więcej rzeczy. Nawet możemy teraz jakiegoś tutaj pieska zrobić, czy cokolwiek. Ale przejdźmy teraz do tego, że przeniesiemy tą naszą budowlę do Minecraft, więc klikamy przycisk Generate. I tutaj nam się pojawia najpierw Destroy Command. Z tego nie trzeba korzystać, często to także nie działa. Ale przejdźmy teraz do tego. Tutaj jest nasza komenda, która stworzy nam naszą kuwetę, w moim przypadku przynajmniej. Więc kopiujemy sobie całą tą komendę. Wystarczy, że chyba klikniecie tak dwa razy na cokolwiek. To wtedy wam powinno się to chyba zaznaczyć całe. Kopiujemy sobie albo przez kombinację na klawiaturze Ctrl-C, albo prawym przyciskiem myszy i copy. Przenosimy się do Minecrafta, gdzie wystarczy, że zabierzemy sobie command blocka, więc wpisujemy komendę give p command block. Możecie sobie przepisać. Myślę, że to już każdy powinien z Was znać, więc kładziemy sobie takiego command blocka, wklejamy naszą komendę, zaznaczamy sobie tutaj ten przycisk i klikamy Done. Jak widzicie, nasza kuweta została przeniesiona do Minecrafta. Tutaj mi jedynie chyba przez shadery trochę to się psuje. Teraz powiedzmy, że coś nam się w naszej kuwecie nie spodobało i chcemy coś zmienić na stronie i dlatego musimy tą kuwetę usunąć. Więc żeby to zrobić, to po prostu wchodzimy jak najgłębiej w nią i wpisujemy komendę kill e, następnie type równa się wykrzyknik player i tutaj bardzo ważna rzecz, wpisujemy r równa się 2, czyli zabija wszystko oprócz gracza w zasięgu 2 od nas. Czyli najlepiej, żeby tam się też nie znajdowały jakieś wasze armor standy i tak dalej, bo niestety komenda, która jest na stronie do Destroy Command, niezbyt działa. No i lepiej właśnie, żeby sobie to zrobić w ten sposób. No i popatrzcie, że nam się nasza kuweta usunęła i teraz możemy ją ponownie jakoś dodać, czy jakoś zmienić w naszej witrynie. Ok, a więc może teraz przejdźmy do informacji odnośnie serii, o której mówiłem wam na początku. Więc jeśli chcecie brać w niej udział, wystarczy, że wejdziecie na stronę, którą przed chwilą wam przedstawiłem i stworzycie swoją dekorację czy blok w Minecrafcie. Następnie zrobicie jej screena oraz wyślecie screena i komendę na adres e-mail blok.szymeq@gmail.com. Ten adres wam się wyświetla teraz na ekranie.
Jeśli będzie duże zainteresowanie, to na pewno pomyślimy o jakichś nagrodach, a myślę, że seria będzie także ciekawa. Patrzcie, że nie macie praktycznie ograniczenia w tym, co chcecie zrobić, bo kto by w ogóle pomyślał, że można na przykład T-Fightera zrobić w Minecrafcie, albo jakąś postać z anime. Więc wystarczy, że pomyślicie trochę, będziecie kreatywni i na pewno wymyślicie coś ciekawego, czego jeszcze w Minecrafcie nie było. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał oraz że zaskoczycie mnie swoimi pracami. Wszystko zależy od was, jeśli oczywiście zainteresowanie będzie duże, to pomyślę o nagrodach. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, to już niedługo pojawi się odcinek z animacjami na tej stronie. Trzymajcie się, do zobaczenia jeszcze raz w kolejnym odcinku. Cześć!